Siemanko, witajcie w moim kolejnym odcinku z gry Forge of Empires. To jest drugi odcinek z tej serii. Nic robiłem poza odcinkiem, żeby nie było. Okej, ja jestem w czymś? Czy co chodzi? Wsparcie? Dobra, czemu Facebook mi tutaj przyszedł? What? What? Okej, o tu się zrobiło, o tu też, wow. Dobra. Dobra, dajmy na dobę. Doba. Doba. Okej. Nie garncarnia, tylko koszary. No maksa, okej. Słuchajcie, to chyba idziemy zaatakować ten dobry począteczek. No czemu w sumie nie? Zawsze coś tam więcej. O to. Atakuj. W sumie oni mają tylko trzech, a ja mam no, czterech. Ale w sumie oni mogą mieć tego tylko włócznika, który może mnie w sumie dużo damage'a na dystans, a ja co? W sumie będę mógł podejść blisko. Wszystkie strategie. Tutaj teraz. No, co? Aha, znowu ty? Czemu znowu on? Oszustwo. Okej, ty idziesz tutaj. Na covera. Pff, co? Wiedziałem! Tego różnicę trzeba zabić. On będzie we mnie strzelał. Co? Czemu tak? Masakra, okej. Nie, czemu mi zabiłeś mojego? Frajerze głupi, chodź tu. No. Pff. Zabił! Pff. Ej, jak? To jest niemożliwe, no.
Przecież ja wygrałem, no. No za wszystko głupiego rudzielca, który strzela do mnie. Dobra, trzeba robić nowy wyszkół nóż. To kontynuuj rekrutację, dobra. 10 punktów, ej, to się punkty odradzają dziennie? Ej, to... Ej, no to ja nie wiedziałem, w sumie będzie dużo upgrade'ów. W sumie możemy dać koło 3 punkty. Rozszerzenie, z czego jeszcze dodatkowo sobie zrobiłem questa, zaopatrzenie sobie skołowałem. O, ładnie, ładnie. Wyszkól włócznika. Pff, serio? Tak proste? Proce! Dawaj to. 5. Boom. Aby odblokować te technologie, musisz zapłacić. Odblokuj. Tak. Okej, dobrze. Narzędzia. Co mi to da? I tak nie mam punktów. A może się na coś fajnego będzie oszczędzało. Okej, czyli w sumie ogólnie... Ja nie chcę włócznika? Czemu sami włócznicy? Jeszcze na niego wydałem. Co tu mamy? Centrum wiadomości. Potwierdź swój adres e-mail, a otrzymasz 50 diamentów? Spadaj. A questa zrobiłem. Zajmij Duna. Zachwyć swoich poddanych. Wyprodukuj 2 trofea. Z czego się robi trofeum? Koszary włócz... Pff, jestem głupi. Są koszary włóczników. Czy są jeszcze inne koszary? To... Trochę bez sensu. Procarzy. Czy to mogę dać procarza? Tutaj, patrz jak idealnie w sumie jest. Co pół godziny? Wtedy będę kończył odcinek. Pewnie jakoś. Tak. Pewnie to ja nie jestem. Społeczność, buduj i inwentarz. Co to był inwentarz? Tak w ogóle. A to było to. Wow, patrzcie, jakie mam wielkie zasoby. Kurde, okej. Co to jest ten za hajs głupi? Aha. <laughs> Dobra, jestem troszeczkę przygłupi.
Nie, ja sobie wyrobię tyle tych włóczników, że ja pada badu. No, wezmę może jakoś 5. No w sumie z 5 sobie poradzę. Ale ten cover to nie jest dobra rzecz, tylko trzeba od razu atakować. Bo jak coveruję, to słabo. 2 trofea i 350 zaopatrzenia. Po co mi zaopatrzenie? Tak wygly. Okej. Podwaja. Zapłać 5 diamentów, aby odebrać całą zakończoną produkcję w mie. Nie. Pff, ja na to wydaję 160 diamentów. Dlatego mam tak mało teraz. A to klikłem przypadkiem jeszcze, to jest najgorsze. Drzewo epoka kamienia. Legendarne drzewko, co? To jest też drzewko epoka kamienia. Ok. Koszary włóczników, o już jest, okej. 30 diaksów kolejnych to jest w ogóle nieopłacalne. Co ja klikam? Okej. Mapa. Nie, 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 chciałem to w sumie, ale okej. Wróć do miasta. Dobra, zarządzanie armią. Ty mam miotacz głazów? Pff. Takiego, takiego, takiego i takiego i takiego. No i teraz miała w sumie czas. Dlatego idziemy na podbój. Czemu mam tylko 7 ludzi? What the fuck? What? Okej. Co, 75? To też 75, nie wiem, o co chodzi, ale okej. Szpiegować? Chcę szpiegować. Aktualne wybrane armia. SPK. Ale to procarzy za pół godziny. To ja nie wiem, czy nie będę robił dużo po tym odcinku. Nie no. Postaram się. W ogóle. Nie chcę. Ile trwa tak w ogóle odcinek? 8 minut. Wow, to już dużo. Za dużo mówię w ogóle, wiem, ale tak z przyzwyczajenia. W akcji tak okej. Ja już sobie obczaiłem, o co tu chodzi. To ten debil głupi. Giń! Czemu tak mało? No nie, to jest niesprawiedliwe. Tak, okej, ginie.
Ty idziesz na tego, żeby coverować. Aha, ty jesteś tylko tutaj. To sobie tutaj idę na plecki. O no, no nie żyje, no. Haha, ej, fajne to jest. Super. Najlepsze, że to tak, że to zostaje i to idzie z tobą do domku. Nie zabijaj mi go, no proszę. Okej. Chociaż jeden przeżył, no, znaczy dwóch, ale prawie jeden. 120% uśmieszków, wow. Poszło mi lepiej, niż się spodziewałem. Dobra. Oni mają jaką armię? Czekaj, to jest procarz i trzech zwykłych włóczników. Negocjuj. O co chodzi? Aha, diamenty. To ja nie kupuję, ja tylko 20 diamentów, a ja mam wydawać jeszcze? To jest masakra. I o co w tym w ogóle chodzi, tak? Po prostu. Mam pytanie. No przyjąłem to, no i tyle, tak? Wow, nie ma to jak ciekawe rozwinięcie. Wyszkół. Okej. Współczesność. Ranking globalny. Wow. Wow, nie jestem ostatni! What? <laughs> Tyle ile osób. To dobrze, dobrze mi idzie. Punkty 560. Gdzie mam w ogóle punkty tutaj? O... Nie ma, a... Pierwszy to... To ja chyba sobie dołączę do gildii jakiś. Mogę w ogóle? Może nie będę aż taki słaby. Miejsce dni jako dealer, członkowie. Zakładają ludzie gildię, a nikt w nich nie jest. No masakra. Tak nie wolno. Będę klikał. To jest strzałka kliker. Pff, co? Okej. No. Poziom, prestiż w ogóle masakra. Pierwsze? To ma coś sensownego, ale...
Prestiż to jakieś jest mało członków, ale jest dobrze. O! Prestiż. W sumie. No nie mogę dołączyć chyba, muszę mieć pierwsze jakieś drzewko głupie. Z tego co pamiętam. Dobra, w sumie wyszkolimy tego debila. Co to było? Jakie on tego głupie... Dwa trofea. A gdzie się robiło trofea? Buduj? Nie, nie rozszerzenie. Ty kupiłem to. <laughs> Aha, tak to w ogóle działa. Okej. Głupi jestem. Czekaj, to nie to, to jest droga. Wojskowe, pomnik, kwiaty, krąg kamienny, wow, nie ma to jak mieć kamienie. A to jest epoka brązu. A co jest epoka brązu? Tu co 10 minut. 10 minut budowy, 20 sekund budowy, wymagana droga tu też. Większy rozmiar, koszt. To już nie. Ludzie, ale diaksy, no kurde, już ja. To już naprawdę. Anuluj, no. Nie chcę. Opuściło, okej. Okej. Dopiero poznaję tą grę, więc proszę się ze mnie nie śmiać, nie pisać w komentarzach głupich komentarzy. Okej. Okay. Zacięło mi się? A nie, po prostu klikam sobie, okej. No chyba już więcej mapa kontynentu. Nie ma to jak mapa kontynentu. Poczekaj, nie, coś mi tutaj nie pasuje. Przecież ja jeszcze tego gościa fajnego. O, atakuj. Co? Jak to tylko dwóch? Nie no. Dobra, daj go tutaj, no. Dlaczego? W sumie wiecie, ja chcę jeszcze chociaż jednego tego włócznika głupiego. Chyba że nie mogę. W tym może być też problem. Teraz zarządzanie armią. No nie, nie mam. Aha.
Kurde, myślałem, że zrobiłem więcej. Ale nie, nie jestem ostatni na tym rankingu, to mnie bardzo cieszy. Z wami może nawet będę pierwszy, jeśli zostawicie łapkę w górę, to na pewno da mi motywację do tego, żeby być pierwszy. No i subskrypcja to już to jako dwa. Sprowadzasz bitwę do mojego domu, nie wiesz, że nazywają mnie panem wojny, to twoja ostatnia pomyłka. Przygotuj się na śmierć. Czy może chcesz wywieźć białą flagę? O nie, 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 ty, jeśli mam przegrać, to z honorem. Jakby to powiedział mój pradziad. Tak, starożytnie to powiedziałem, jak w epoce brązu. <laughs> Wow, dobry jestem. Od tego nie mogę przenosić? Co mi... Oh no. Dobra. Tutaj chodź. Mam tylko ten teren, to ja idę sobie w krzaki. Wow, jak to brzmi. Idę sobie w krzaki. Tutaj sobie mogę iść. Okej, i teraz procarz, tutaj jest, mam procarza. Czemu? Kurde no. Ty zabij mi go. Ty frajerze głupi. Właśnie mi o to chodziło, żeby się tutaj tak... Znaczy nie, nie wiem, co to w ogóle było. No nie wyrobię się tam. No, no, zabij mi go. Dobra, tego trzeba zabić. Jak to? No nie, to było złe. Jak muszę się bronić? Co to? Co to? Co to? Wow, okej. Ja go zabiję. Bum! Ło, to gdyby nie ten, co strzela, to ja bym nie przeżył. Ło, to ej, dziękuję za to, kto to mi to dał w ogóle, o, ktoś mi to dał. Ej, dziękuję bardzo, pozdrawiam. Znajdziesz w menu budowy, wow. Ej, no ja, nie, no ja dziękuję. 6 minut, dobra, ja nie będę wydał diaksów, bo ja już nie mogę pozwalać na takie rzeczy. Ej, no nie, no wow, no. Dziękuję za tego gościa, pozdrawiam bardzo tego pana miłego. Kurde, no nie, no, no. Dwa trofea. Jak się robi trofea? W chacie myśliwego. Serio? Chata myśliwego. Anuluj.
A tu miałem chatę myśliwego, ale tu też. Trofeum to jest to takie małe. Okej. Dalej nie wiem, czy coś jeszcze będziemy robić, bo w sumie nie chcę zbytnio przedłużać. Ale słuchajcie, to tyle na tym odcinek. Lajki, subskrybujcie, miły komentarzyk. Ale nie żebram, ale bardzo was o to proszę, ponieważ to dla mnie dużo znaczy i będę wiedział, że będziecie chcieli, żebym nagrał. Dobra, słuchajcie, dobra, siemanko. Już się zrobił, okej.